Cześć, tutaj Kasia. Oto poranna rozgrzewka w klimacie tańca Breaking. Dowiecie się dzisiaj, gdzie, kiedy powstał ten styl i jakie kroki są najbardziej podstawowe. Zaczynamy! Breaking powstał w latach siedemdziesiątych w najuboższej dzielnicy miasta Nowy Jork, czyli na Bronxie. Breaking tak naprawdę powstał jeszcze wcześniej niż styl tańca, który myślę, że dobrze znacie, czyli hip-hop. Można powiedzieć, że breaking tak naprawdę jest jednym z ojców tego tańca, czyli hip-hopu. W breakingu wyróżniamy różne grupy kroków. Top rocki, czyli kroki u góry, dropy, czyli zejścia na dół, footwork, praca stóp, movesy takie jak power moves i freezy, czyli zatrzymania. Dzisiaj nauczymy się jednego top rocka, jednego dropa i jednego footworku. Myślę, że jesteście gotowi. Zaczynamy! Zaczynamy od kroku salsa step. Wygląda on w ten sposób. Pierwsze, podnosimy nogę do góry i kopiemy. Zwykły kick. Stawiamy ją na ziemi i drugą nogą, co bardzo ważne, drugą nogą lecimy w bok. Ok? Jeśli zaczynamy od nogi lewej, to lewa kopie, prawa w bok. Spróbujmy jeszcze raz. pięć, sześć, siedem, osiem, hop i hop. Ok, kolejny etap. Ta noga, która jest y, szeroko, musi teraz kopnąć do przodu. Czyli robimy dokładnie to, co robiliśmy przed chwilą z lewą nogą. Kopiemy, odstawiamy i leci do boku. Spróbujmy jeszcze raz. pięć, sześć, siedem, osiem, hop, hop, hop. Myślę, że jest ok. Spróbujmy to wszystko połączyć. Zaczynamy od której nogi chcecie. Ważne, że robimy ją do przodu. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. Spróbujemy dodać ręce. Ręce chodzą bardzo prosto. Wyciągamy je do przodu, do boku, do przodu, do boku. Spróbujmy szybciej. Hop i hop, hop i hop, hop i hop.
Super, próbujemy połączyć. pięć, sześć, siedem, osiem. Przód i bok, przód i bok, przód i bok, przód i bok. Myślę, że wam wychodzi. Spróbujmy odrobinkę szybciej. pięć, sześć, siedem, osiem. Hop i hop, hop i hop, hop i hop. Jesteście gotowi na muzykę? Spróbujmy. pięć, sześć, siedem i... Okej, pierwszy krok za nami. Zaczynamy drugi krok. Nazywa się on knee drop, czyli po polsku zejście przez kolano. Zaczynamy od jednej nogi, najlepiej tej mocniejszej. Wybijamy się, uginamy kolano i podnosimy nogę, przenosimy za drugie kolano. W ten sposób. Mhm. Ugnijcie sobie je trochę, będzie Wam prościej. I teraz słuchajcie, musimy zejść tym krokiem na dół, ale póki co chcę Wam ułatwić sprawę, żebyście wiedzieli, jak to zrobić. Przenosimy znowu naszą prawą nogę za kolano i teraz co będziemy robić dalej? Nasza noga, która była za kolanem, spada na ziemię, a druga stopa wykręca się na bok. To jest bardzo ważne. Zobaczcie jeszcze raz. Hop, hop. Mhm. Jeszcze raz. Hop, hop. Teraz próbujemy zrobić to właśnie schodząc na dół. Spróbujmy. pięć, sześć, siedem, osiem, hop, hop. Widzicie? Moja prawa noga, ta, która się wybijała, jest na palcu, druga jest bokiem. Ta pozycja. Najfajniej to wygląda, jak robicie to bez rąk. Jeśli potrzebujecie pomocy, możecie się podeprzeć. Nie ma żadnego problemu. Spróbujmy. Będziemy robić w rozliczeniu takim. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Próbujemy. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. Myślę, że Wam już wyszło. To co? Próbujemy z muzyką? Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. Jeszcze raz, ostatni. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Gotowe? Zrobiliśmy już jeden z top rocków. Zrobiliśmy już drop, czyli zejście na ziemię. Teraz czas, żeby pobawić się na podłodze.
Te kroki e, nazywają się footworkami, jak już wcześniej wspomniałam, i ten konkretny krok nazywamy C C, czyli C C. Zaczynamy od tego, że nasza jedna noga jest prosta, a druga musi być zgięta. Co bardzo ważne, ta noga zgięta jest na palcu. Nie próbujcie przechylać się na całą stopę, bo niestety wtedy możemy spaść. To jest bardzo ważne w breakingu, żeby zawsze być na palcach. Ok, lecimy. Ta noga, która jest wyciągnięta, moja jest w tym przypadku lewa, tak samo ta sama ręka leci na ziemię, czyli mam lewą rękę na ziemi i lewą nogę na ziemi. Prawa ręka może być w górze, ona nam będzie bardzo pomagać tutaj w tym kroku. I próbujemy przerzucić ciężar ciała właśnie w tamtą stronę. Podnosimy nogę zgiętą do góry. Hop, spróbujcie parę razy. Hop, hop. Ok. Kolejny etap to zmiana nogi. Musimy teraz nogę, która jest prosta, podkurczyć, a drugą nogę dać do, do przodu. Spróbujmy parę razy. Najlepiej to zrobić skokiem. Hop, hop, hop. Jeśli nie dacie rady, możecie podpierać się rączkami. Wtedy jest trochę prościej. Mhm. Dobrze, jesteśmy już po drugiej stronie i z drugiej strony robimy dokładnie to samo, czyli moja prawa noga jest prosta, to też prawa ręka jest na ziemi, druga w górze. I próbujemy podnieść nogę. Hop, hop, hop. Próbujemy te wszystkie trzy etapy połączyć. Czyli mamy podnieś nogę, zamień nogi, podnieś nogę, zamień nogi, podnieś nogę, zamień nogi. Hop i przyspieszamy. Hop i hop i hop i. Myślę, że jest już całkiem dobrze. Jeśli nie, to poćwiczcie, a my lecimy z muzyką. Ok, przebrnęliśmy przez trzy kroki. Próbujemy teraz je ładnie razem połączyć. Lecimy! Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami. Jeśli macie jakieś pytania, możecie je zadawać pod filmikiem, w komentarzach. A ja myślę, że spotkamy się w kolejnych filmikach. Do zoba!